O. Pozdro Cegła, pozdro Słupsk. O. Nie wiem, kiedy był początek, te dzieciaki niosły bunt. Dla nas to dziewięćdziesiąte, dziś nosimy w sobie ból. Doświadczenia, prawda naga, nie pomaga blancik już. Życie nas przerasta czasem, po melanżach został kurz.
Każdy niesie krzyż na plecach, braci się nie traci, ziom. Jest potrzeba, to pomogą bracia, z tobą zawsze są. Choćby życie się waliło, palił się kolejny most. Tyle lat się znamy, mordo, więc jest wyciągnięta dłoń. Nagrywasz mixtape pewniak, wbijam do studia pendrive. Wysyłam po południu zwrotkę, co siada na pętlach. D J zrobi skrecze jak za starych czasów właśnie. W studiu ty podpali sprzęty, zrobi gruby mix i master. Dwa miasta tak jak wtedy, małe potrzeby, racja. Daj tylko beat i majka, podłącz wszystko pod wzmacniacz.
Kolumny spłoną, prawda, nie liczy się nic więcej. Piero i Cegła lecą, podnieście w górę ręce.
To tak jak Drake i kwadrans, freestyle gdzieś na ławkach, syczenie puch na jardach, to dla nas czysta prawda. To całe życie wtedy, dziś ciągle jest zajawka. Dwa miasta Słupsk Koszalin, na zawsze wspólna jazda. Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryku, Koszalin, Słupsk na bicie. Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryku, Koszalin, Słupsk na bicie.
Siła dla Chmiela, Koszalin, Słupsk. Ceglasty Piero. Wstawaj, mordo, wstawaj. Jedziemy. Nie wiem sam, ryju, ile w duszy gra nam rap. Tyle dobrych wspólnych chwil, mordo, przecież mamy ten sam świat. Lata wciąż nam mijają, dla mnie zawsze jesteś brat. Dzięki za kolejny numer twego bitu serca ślad.
Braci się nie traci, ja dobrze o tym mordo wiem, robimy dalej swoje. Nie zapadliśmy w zimowy sen, pomorski styl rymów, koszalińsko-słupski zen. Znowu mordeczko razem, choć sto lat nie widzieliśmy się. Pamiętam stare czasy, kreślarnia kwadrat żem, freestyle, beat bogąski, sample, tu z tych bitów dźwięk. Sam nie pamiętam ile razy na akademikach pogubiłem się, lecz przyjdzie taki dzień, że w Irlandii znów zawitam.
Polecimy rapę na tłustych samplach bitach. Twój właśnie hi-fi, dobrych wariatów tu cytat.
Ceglasty Pieron, w naszym sercu witam, jeden wspólny cel. Siła tu dla Chmiela, spójrz na kalendarz wariat, był piątek, jest niedziela. Jak za dobrych czasów leci dalej wspólny melanż. Przyjaźń dwóch starych dziadów, w celu istotny patent. Irlandia, Polska, Anglia, zerknij tylko tu na mapę.
Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryku, Koszalin, Słupsk na bicie. Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryku, Koszalin, Słupsk na bicie. Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryku, Koszalin, Słupsk na bicie.
Nieważne dokąd zmierzasz, ważne, że idziesz typie. Całe lata osobno, spotkamy się na płycie. Siła dzisiaj dla Chmiela, ekipa robi mixtape. Łączymy siły ryjku, Koszalin, Słupsk na bicie.